Kościół będzie przeżywał kryzys? Koronawirus sprawia, że tace pozostają puste. Kościół ze względu na obecność koronawirusa może się znaleźć w wyjątkowo ciężkiej sytuacji. Brak wiernych podczas mszy w polskich kościołach sprawia, że tace pozostają puste. Jeśli byliśmy dziś na mszy tylko wirtualnie, tak jak ja, prześlijmy swojej parafii, lub tej, w której byliśmy tylko wirtualnie, naszą dzisiejszą składkę, apeluje poseł PiS Kosma Złotowski. Czy wirtualna taca będzie lekarstwem na kryzys polskiego kościoła? Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio kropka p l na Google News.